Przytłaczająca cisza.
6 rano. Cali odwodnieni, jak widać po twarzy. Ostatni obóz w górach. Teraz pakujemy się i idziemy do kampu.
Okej.
Okej.
Idź, Miszu. Mamy kamień, przycisk do papieru, piękny.
Chyba ty. Nie ty.
Chyba ty. Już prawie do samego dołu, doliny. Jacku, czy ty jesteś zmęczony?
Ja nie, w ogóle.
Jak to nie? To znaczy, że jesteś nerwowy.
To są nogi zająca. Ja tu biegam po górach. To nie, że glikogen mi zszedł.
Nie, nie glikogen, to ci w ogóle...
Podziwiasz moje nogi?
Aha, ty masz... No nie, no tak się patrzę, co tu się dzieje, nie?
<laughs> Ładne są. Szaleją.
Wow! Nie. I to by było na tyle.
O.
Tak, mamy. Ale wolimy tą szwajcarską. Tak wygląda rest po przygodzie.
Jaki rest? Przecież nas nic nie boli.
Nie, nas nic nie boli. Bartek, boli cię coś?
Boli cię coś?
No coraz mniej.
Coraz mniej. A ciebie coś boli cię?
Nie, w ogóle nic, nigdy nic nie bolało.
A mnie coś boli? Boli mnie? Mnie?
<laughs>
Ale są te zbocza tu, nie?
Nie, nic mnie nie boli.
Tak, tak, zbocza są ogromne.
Można bekę.
To jest tak zwany epilog.
Ścianka.
Epilog naszej wyprawy. No,
A później o 6, dobra?
powiedział.
O, właśnie.
O 18.
I tu będzie idealne zdjęcie.
<laughs>
Tylko muszę barak wyczyścić.
A wiesz, że to wszystko będzie w materiale wideo.
No Bartek, chciałeś wejść do tej wody.
Aha. Naczelnik.
Ja ci nie będę podpuszczał, ale na środku będzie miał... Nie ma zdjęcia na koparce, ale będzie miał wstaw. <laughs>
<laughs>
Bartek, no drugi raz to nie przejedziesz do tego stawu, no umówmy się.
Muszę się zrestartować.
No to
A tak wygląda człowiek, który złapał chorobę wysokościową.
chyba ty.
<laughs>
Kto ci niósł linę? Kto ci niósł śpiwór? No?
Aha, mi, tak, tak.
No, a no nie, nie mi. Ja miałem dwóch śpiworach spałem, tak? No.
Ale zaraz.
Jacek, Jacek, weź mi proszę, bo już nie mam siły, już taki słaby jestem. No wydawaj Cezary, ja to wszystko wezmę.
Wiesz dlaczego i dzięki komu spałeś na górze?
No powiedz mi to, bo nie wiem. Może coś przespałem po drodze.
Pół trasy przespałeś.
Oj, chciałbyś, chciałbyś.
Master Chief co dzisiaj serwuje?
A więc będzie tak, stek z jelenia
No.
z makaronem i z czosnkiem.
Z makaronem. A makaron swojski, czy tak kupiłeś?
Tylko swojski.
Aha, a czosnek swojski?
Przed chwilą go wyhodowałem.
Okej, dobra.